Dobra, i teraz wszyscy. Tu tu tum, tu tu tum, tum, tum.
Dum, dum.
Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj...
Tradycyjnie Radek.
Dzisiaj zobaczymy sobie zwiastun trzeciego sezonu The Mandalorian, zwiastun teaserowy, który wleciał na D23 Expo. Oprócz tego robiliśmy raz też reakcję na zwiastun Willow, nowy, już chyba nie wiem czy finalny, ale już taki prawidłowy, właściwy. Ale The Mandalorian, w sumie nawet zwiastunów Star Warsowych na tym panelu Lucasfilmu było całkiem sporo, więc jestem usatysfakcjonowany, a zżera mnie bardzo ciekawość, czym jest ten teaser.
A sam teaser trwa prawie 2 minuty, więc jest dość porządny jak na teaser. A trzeci sezon Mandaloriana pojawi się na Disney Plus gdzieś na początku 2023 roku.
Gotowy?
Tak.
3, 2, 1. Mała retrospekcja.
This is the one that you saved? You are Azet's father.
Dalej większa retrospekcja.
A clan of two.
Zapomniałem, jak kocham ten serial.
But you have removed your helmet.
No, Księga Boba Fetta mocne piętno odcisnęła na historii.
Then you are a Mandalorian. No more.
Uuu.
Okej, lecimy z nowymi.
Widać, że Bo-Katan będzie sporo i ogólnie Mandalorianów.
Your cult
Tak.
fractured our people.
Trochę wchodzimy w lore Mandalore.
No widać.
Where were you then?
<laughs>
<laughs>
Oj, im więcej tych hełmów, <laughs> tym lepiej.
Did you think your dad was the only Mandalorian?
Tak gęste. O. Najlepiej. Babu Freak! <laughs> Mamy to! Jesteśmy!
Hang on.
Najlepszy serial w galaktyce. <laughs>
You ready for an adventure?
O Jezu, to jest takie ciepłe. O. To był najdziwniejszy title reveal, jaki widziałem od dawien. Widzisz, 2023, bo wcześniej się mówiło tak oficjalnie, bo chyba podczas Star Wars Celebration zapowiedziano oficjalnie na luty 2023, a teraz mówi się ogólnie 2023.
I ja bym, ze względu na to, że też przesunięto Andora, przesunięto Bad Batch na początek następnego roku, Mando też może złapać jakieś tam minimalne opóźnienie.
Ale obstawiam, patrząc jak to jest z datą Parku Izrael, która została przesunięta na początek stycznia, że ten Mandalorian to chyba najpóźniej w marcu, może w kwietniu. Ale zobaczymy, powiedzmy ten zwiastun, naprawdę dostaliśmy 2 minuty zwiastunu i poczuliśmy tego Mandaloriana, to co właśnie kochaliśmy w tym serialu przez poprzednie sezony, ale jest trochę inaczej, bo właśnie mamy ten wątek Mandaloru, właśnie wątek całej społeczności Mandalorianów tutaj uchwycony i pewnie to będzie główna oś fabuły tego sezonu, chociaż nie.
No, bo trzeba pamiętać, że jakby dwa sezony Mando trochę nam zamknęły pewną oś. Boba Fett był takim trochę mostem do kontynuacji. To znaczy jasne, w drugim sezonie już mocno obudowano i w pierwszym to, co się wydarzy teraz w trzecim sezonie. Ale widać, że ten serial już zatacza inne kręgi zupełnie. Może wreszcie zamiast takiego skakania trochę z odcinka do odcinka dostaniemy właśnie jakąś taką całą spójną oś fabularną.
Zobaczymy, bo też jednocześnie to, co by powiedzieć, że niektórzy narzekają właśnie na tą proceduralność Mandaloriana, to jednak ma pewien swój urok, tylko może trzeba jakoś trochę inaczej akcenty rozłożyć, bo jednak te odcinki jednak zwykle, znaczy, bo według mnie to, że w trzecim sezonie mogłyby być jakieś takie totalnie pojedyncze odcinki, to jest według mnie dobra sprawa, bo w tym Mandalorian się radził bardzo dobrze w poprzednich sezonach, tylko może po prostu lepiej to trzeba spiąć.
Tak. Tak.
Tak jak myśmy narzekali na przykład na pierwszy sezon, że jeden odcinek tam można było, a nawet dwa może spokojnie wyciąć, to o to właśnie nam chodzi raczej.
Nie żeby coś, ale tak sobie myślę, no teraz równie dobrze mogą przesunąć na Dzień Gwiezdnych Wojen, na 4 maja.
A może finał będzie 4 maja.
Może finał będzie 4 maja, nie wiem, ale nie, jakoś nie pragnę, żeby ten serial wyszedł już w tej chwili, nie, jeszcze nie potrzebuję tego Mando jak powietrza, pomimo tego, że minęło już trochę czasu od drugiego sezonu, wiadomo, mieliśmy w międzyczasie Księgę Boba Fetta i gościnny występ Mando, który w sumie nam sprawił, że Księga Boba Fetta to był rzeczywiście księga w tej całej opowieści o Mandalorianach. No zobaczymy.
Tak. W ogóle
Jestem dobrej myśli, znaczy niektóre rzeczy, znaczy zobaczymy, bo tak niektóre ujęcia wyglądają niewymyślnie, <laughs> powiedzmy, w tym zwiastunie, ale niektóre jakby otoczenia i niektóre historie, które mogą się tam potencjalnie rozgrywać, kryć za tymi kadrami, zapowiadają się ciekawie.
i trzeba podjąć ten najważniejszy temat. Jak myślisz, jaką rolę w tym całym serialu będzie pełnić Babu Frik?
Mam nadzieję, że najważniejszą, Baby Yoda, Grogu, Babu Frik. Tak, <laughs> to jest... <laughs> Nie no, śmieję się, ale To mam nadzieję, że Babu Frik to będzie największy gościnne cameo, jakie może być.
Wiesz, takie.
Wiadomo, że nie. Wiadomo, że będziemy kręcić się po różnych jakby światach, po różnych postaciach, które już istnieją w tym uniwersum.
Wyobrażasz sobie to?
Mando na tym polega.
Wyobrażasz sobie spotkanie Grogu z Babu Frikiem? No, co to by było? Co to będzie? Czy będzie? Czy prawdopodobnie, bo nie wiemy, jak to dokładnie będzie wyglądało, więc no to zapowiada się ciekawie też pod tym względem, pod względem różnych uroczych albo śmiesznych stworków, którymi...
Zakładając, że wiemy, kto robi ten serial, duet Filoni i Favreau, ja jestem przekonany, że ten serial będzie nam jeszcze mocniej się zawiązywać z całym już istniejącym lore Gwiezdnych Wojen i będzie to dopinane i dowrzucane więcej postaci. Ja jestem na to przygotowany. Jakby, jeśli ktoś liczy, że nie wiem, w tym sezonie odwróci się passa i będzie coś zupełnie innego niż w pierwszym i drugim sezonie The Mandalorian, nie.
Jacku, w ogóle to jest ciekawe, czy może na przykład na koniec dostaniemy sezonu jakąś planszę pod tytułem Gwiezdne Wojny, Ahsoka pojawi się, nie wiem, i tu będzie data, tak jak na przykład mieliśmy z Bobą Fettem. Bobem Fettem.
<laughs> Bobą Fettą. Mam nadzieję, że na samym końcu tego serialu pojawi się plansza Babu Frik powróci. <laughs> Dobrze, to wszystko w dzisiejszej reakcji. Dajcie nam znać, co wy uważacie o tym zwiastunie, albo w komentarzach pod tym filmem, albo na Hypometrze, na naszym serwerze, na Discordzie Pasażerowie Hype Train. Dużo naszej relacji z D23 Expo na kanale, dlatego już nam się troszkę języki plączą.
Oczywiście relacje z D23 Expo znajdziecie też na grupie Disney Plus Polska na Facebooku, na którą serdecznie zapraszamy.
Tak, linki znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.